Witajcie na kanale Zakazany Ogród. Wiem, że niektórzy nie mogli doczekać się tego odcinka. To właśnie dziś pokażę Wam moje triki na prowadzenie i cięcie róży pnących. Zapraszam na ten odcinek.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feel it.
Jeżeli marzą Wam się róże pnące, jak z tego zdjęcia, dziś pokażę Wam zaawansowaną technikę cięcia, technikę prowadzenia róży pnących, właśnie po to, żeby mieć tak piękne, obfite kwitnienie róż w sezonie. W zeszłym roku pokazywałam Wam moje róże, które mam w tak zwanym moim włoskim kąciku, gdzie obficie kwitną różne odmiany róż czerwonych. Pokazywałam Wam, ponieważ były to też róże dość młode, ale zeszły sezon dał mocnego kopa energii moim różom i oczywiście muszę je ponownie ściąć. Więc tym razem pokażę Wam, jak prowadziłam je na początku i jak należy je dociąć, żeby robiły właśnie taki show. No w tej chwili mamy tu istny busz. Są tutaj posadzone 4 róże pnące. Głównie jest to róża Sympatia, jest to róża Amadeus i jest to róża pnąca Jazz. Z każda z tych odmian fantastycznie kwitnie w sezonie. Małe różnice można zauważyć pomiędzy różą Sympatia a różą Amadeus i Amadeus można powiedzieć, że troszeczkę wygrywa w tych różnicach. Jednak głównym powodem tego obfitego kwitnienia jest to, w jaki sposób te róże są prowadzone. No i przypomnę Wam dzisiaj troszeczkę, jaka jest główna zasada. Specjalnie wzięłam Was właśnie tutaj, ponieważ tu najmocniej poprowadzone poziomo są pędy róży pnącej. No i to jest właśnie ta główna zasada. Różę pnącą, jeżeli chcemy, żeby pięknie puściła kolejne pędy, prowadzimy w poziomie. Jeżeli przypatrzycie się na ten pęd, to jest pęd, który w zeszłym roku poprowadziłam w poziomie i ten pęd wytworzył kolejne pędy kwiatowe. Prowadzenie róży pnącej w poziomie powoduje, że właśnie cały pęd dostaje od góry zastrzyk słońca, ciepła. To wszystko powoduje, że pobudza się do prowadzenia nowych pędów i właśnie na tych pędach później mamy kwiatostany. Jeśli kierujecie się zasadą wyginania pędów, to dalsze zasady cięcia są praktycznie takie same. Czyli w pierwszej kolejności wycinamy wszystkie pędy martwe lub przemarznięte, następnie wszystkie pędy słabe i w przypadku róży pnącej, jeżeli znów mamy piękne, wiodące pędy, to zostawiamy te pędy, bo będziemy ponownie je przyginać, natomiast te, które już były przygięte, skracamy.
Ponieważ u mnie nie widzę dużych zniszczeń tej róży, przejdę najpierw do wycięcia takich małych, słabych pędów, które troszeczkę przeszkadzają mi w dojściu do tej róży, a następnie będę skracać właśnie wszystkie tego typu pędy. Jeśli dobrze znacie już swoją różę, wiecie, że ma duży wigor i widzicie pędy po ziemi, które nie do końca są przemarznięte, bo są na nich żywe pąki, ale jednak są bardzo słabe, nie zostawiać takich pędów. Róża, chcąc wzmocnić takie pędy, będzie tracić niepotrzebnie energię właśnie na to, zamiast kumulować energię na wytworzenie nowych, fajnych, silnych pędów. A te pędy nigdy nie będą Was oszałamiać kwitnieniem, dlatego najlepiej od razu je wyciąć. Powiem Wam, że bardzo mocno już przycięłam moje pędy, a naprawdę nie jestem nawet w połowie. Przeważnie na róże pnące dużo czasu mi schodzi. Na tego typu ogrodzenie przeważnie muszę przeznaczyć około 2 godzin, dlatego zawsze dużym wyzwaniem jest dla mnie cięcie róży pnących w ogrodzie, bo nie ma opcji, żebym zrobiła to w ciągu jednego dnia, zwłaszcza że tych róży mam dużo. Nie warto się przy tym spieszyć, ponieważ pędy są bardzo gibkie, mogą Wam odszczelić. Lepiej zrobić to spokojnie i z innymi różami również się nie spieszyć. Mi tu zostało bardzo dużo cięcia, ale chciałam Wam też pokazać, jak poprowadzić takie właśnie młodsze róże. Dlatego wezmę Was teraz na rabatę, gdzie mam przepiękną różę kanadyjską, która się bardzo rozrosła i pokażę Wam już na takim młodym pędzie, jak poprowadzić taką różę pnącą. Róża, którą tutaj mamy, to Alexander Mackenzie. Jest to róża kanadyjska, ona naprawdę super wytrzymuje. Tyle dobrego o niej mówiłam w zeszłym sezonie, ponieważ jest to młoda róża, że chyba <laughs> wykupiliście je, bo w tym roku chciałam sobie jeszcze dokupić właśnie na inną pergolę i już nie było szans. Naprawdę ją bardzo polecam. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają pędy po ziemi. W zasadzie tylko końcówki pędu są do ścięcia. I to nie jest pęd wiodący. Pęd wiodący jest idący gdzieś tutaj od dołu. To jest pęd wychodzący od niego, ale fajny, gibki. Jeżeli macie takie bardziej giętkie róże, wcale nie musicie tego pędu bocznego również od razu przycinać. Jeżeli on jest w stanie wytworzyć Wam piękne pąki kwiatowe, wystarczy go tak naprawdę dobrze przygiąć. I na tej pergoli ja właśnie w ten sposób przyginam właśnie także takie pędy, które nie są pędami wiodącymi, po to, żeby właśnie one tak sobie trochę różnie odstawały, nie przeszkadzały mi w chodzeniu. Ucinam tylko końcówki tych pędów i przycinam takie pędy, które chcę, żeby wyprowadziły właśnie jeszcze inne, mocniejsze pędy. Więc jak zobaczycie tutaj, mam na przykład tu idący pęd wiodący, on przeplata się Trochę pod pergolę, później idzie troszeczkę bokiem i z niego już wyszedł kolejny pęd i ten pęd wychodzi tu, a on z kolei oplata tą pergolę aż do samej góry i ja go będę górą jeszcze prowadzić tak, żeby z niego wyszły kolejne pędy. Warto sobie wybrać jako pędy wiodące niekoniecznie te pędy, które wychodzą z samej podkładki z dołu, tylko można wybrać po prostu jako pęd inny, który będzie grubszy, który będzie fajnie się otaczał. I jeżeli widzicie, że on będzie miał siłę do utrzymania kwiatów, to też zwróćcie uwagę na to, jakie kwiaty dana róża wytwarza, bo jeżeli to są drobne kwiaty, to nie musi mieć takiego, wiecie, bardzo grubego pędu. Generalnie powinien to być pęd grubszy niż ołówek, ale jeżeli jest to róża, na przykład typu Ewa, która po prostu ma bardzo delikatne pędy i też delikatne kwiaty, to nie potrzebuje aż tak mocnych pędów. Natomiast takie cieniusieńkie jak na przykład ten, po prostu przycinamy albo całkiem wycinamy. Jak na pewno zauważyliście, moje filmy instruktażowe są przeważnie długie, ale staram się Wam pokazać różne róże, różne hortensje, rośliny tak naprawdę w różnym wieku, żeby wiedzieć od początku, jak je prowadzić. Bardzo często na młodych różach popełniamy błąd właśnie przycinania ich za mocno albo prowadzenia pędów w pionie zamiast w poziomie i później zastanawiamy się, dlaczego dana odmiana nie kwitnie pięknie. Dlatego staram się Wam pokazywać, co robić już z taką starszą odmianą, co robić z młodszą odmianą i mam nadzieję, że Wam to trochę pomaga. Zaplatając róże właśnie w różny sposób na pergoli, starajcie się też tak, żeby one się przesadnie nie krzyżowały, bo to może niestety, ale powodować różne choroby grzybowe i też troszeczkę zmniejszać cyrkulację powietrza wokół pędów. I teraz zobaczcie tu. Bardzo dobrze widać, jak właśnie przygięłam ten pęd jeszcze w sezonie i jak on puścił kolejne pędy. <laughs> Tu naprawdę już się dużo dzieje. I teraz tak, mogłabym zrobić dwie rzeczy. Wybrać z tych pędów niektóre, które jeszcze dodatkowo wygnę i myślę, że tak na przykład zrobię z tym pędem, ponieważ on jest całkiem fajny i może fajnie mi tutaj zagęścić tą różę. A druga rzecz to oczywiście przyciąć te pędy, bo wtedy z nich wyjdzie jeszcze więcej pędów i ta róża jeszcze fajnie się zagęści. Natomiast ten pęd to jest jeden, jedyny taki grubiutki pęd. Pozostałe pędy wychodzące z podkładki są naprawdę cienkie. Ponieważ chcę pobudzić tą różę do tego, żeby ona puściła więcej tych długich pędów, po prostu wytnę wszystkie te cienkie pędy i wtedy w sezonie ona mi wypuści kolejne pędy, które powinny być już dłuższe i tak fantastyczne właśnie jak ten pęd, z którego przepięknie tutaj wychodzą kolejne pędy. No dobra, to biorę się za układanie moich pędów.
Im bardziej zależy Wam na obfitym kwitnieniu róży, tym więcej pędów wiodących potrzebujecie, ale potrzebujecie też właśnie tego przyginania. Możecie to fajnie połączyć, bawcie się tym, nie bójcie się tego. Ogrodnictwo ma być dla Was przyjemnością, nie stresujcie się tym, że na przykład ach, może jednak tego pędu nie powinnam zostawiać. Jeżeli nie powinnaś, zobaczysz w sezonie, że na przykład wtedy będzie mniej z niego kwiatów i go po prostu ciachniesz. Tyle. Czeka mnie jeszcze dzisiaj bardzo dużo pracy z różami pnącymi, zwłaszcza z tą różą, która tutaj naprawdę napuściła też świetne pędy i będzie <laughs> wymagać przyginania. Natomiast ta róża ma przejść przez tą pergolę górą, więc tutaj nie będę tych pędów wysokich przyginać, będę raczej starać się przyginać jeszcze górą, żeby właśnie górą przepięknie obrosła tą pergolę. Mam nadzieję, że dzisiejsze moje wskazówki Wam się podobały, że Wam pomogą. No i cóż, dziękuję Wam za kolejny wspólny odcinek na Zakazanym Ogrodzie.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feel it.